Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. Dzisiaj na kanale dwa takie uchwyty do telefonu. Jeden jest z MagSafe, drugi jest bez. I teraz tak, jakie są zalety tych obu małych statywów? No to, że zastępują trochę coś, co ułatwia czasami robienie zdjęcia selfie. Innymi słowy, zobaczcie, zawsze mamy statywy w ten sposób zrobione, że no ten przycisk jest gdzieś tutaj, powiedzmy, na dole. I jak chcecie robić zdjęcie, to czasami siebie nie widzicie, albo jest to trudne. W sensie zawsze ten statyw gdzieś tu u góry powinien wisieć, ale zobaczcie, jak to sobie wymyślili. To jest zresztą kopia Ulanzi, z tego co widziałem. Tu można przesuwać, jak widzicie, góra-dół. I chodzi o to, że jak włączycie sobie ten tu oto statyw, tam czy powiedzmy mini statyw, to o, zobaczcie, możecie w ten sposób robić zdjęcia, tak? Czyli powiedzmy, o, możecie zrobić tak i mieć łatwą opcję robienia sobie zdjęcia takiego po prostu nie tak, że trzeba trzymać aparat, tylko jedną ręką, jak widzicie, bez problemu możecie to sobie robić zdjęcia. To jest jedna zaleta. To w zależności od tego, czy z przodu, czy z tyłu, oczywiście możecie obrócić aparat. Ale zobaczcie, to jest fajne, że można też ustawić oczywiście w ten sposób i też robić zdjęcie. No ale właśnie możemy też, zobaczcie, o, zrobić tak, zrobić tak. No tu powiedzmy po środku to ustawić w miarę. Nie? Tu przyblokować w jakiś tam sposób. No i macie po prostu, o, tutaj też jest taki przycisk, który trzeba nacisnąć, żeby się to rozłożyło. No i macie mini statyw, można powiedzieć, też do aparatu. To trzeba poluzować. O, zobaczcie. I macie taki klasyczny, można powiedzieć, statyw. To oczywiście można trochę pchnąć jeszcze do góry, jeżeli się da. Tu można sobie ustawić kąt padania, co jest fajne, że możecie sobie ten pilot wyłapać, w sensie wyciągnąć i możecie tam w jakiś sposób sobie tym zarządzić, zobaczcie. Więc bardzo fajna opcja. No to można oczywiście cyk i robimy zdjęcie. Tu jest jeszcze dodatkowo taki, o, tutaj uchwyt, dziurka, dzięki któremu możecie po prostu to sobie ustalić. No tu jedynie co trzeba pamiętać, że jeżeli chcecie zmienić jakoś tam kąt, to musicie sobie trochę tym pokombinować. Czy nie, znowu chcemy zrobić to w ten sposób, chcecie mieć w pionie, no to proszę bardzo, nie ma nic trudniejszego, czy tam łatwiejszego.
No i tak to wygląda, tak? Czyli nie dość, że macie mały statyw po prostu, to jeszcze dodatkowo macie tutaj właśnie tą opcję, która ułatwia robienie zdjęć tak zwanych z ręki. O, tak, zobaczmy jeszcze raz, cyk. Tu wkładamy i sobie robimy zdjęcia, jak nam się tam podoba. O, cyk. O, cyk. No i właśnie, to jest jedna opcja, która mnie tutaj, że tak powiem, urzekła, bo mówię, naprawdę fajna rzecz. To nie jest jakoś wykonanie super, bo tak mówię, to jest jakaś kopia z tego, co widziałem u ULANZI. Tu jeszcze dodali jakiś uchwyt, który możecie wsadzić tam do plecaka. No i pilot sam jest też oczywiście na takim oto uchwycie, więc tu zrobimy wyłączenie i zobaczmy ten drugi uchwyt. On jest ciut większy, ale nie dużo. Po czym on się różni? Różni się tym, że ten, zobaczcie, też ma oczywiście tutaj możliwość skonfigurowania i dodania jako pilot Bluetooth, więc zaraz to skonfigurujemy. Dodamy sobie ten pilot. No to jest ten VIP. Z tego co pamiętam, przynajmniej w tamtym modelu. Dobra, już mamy. No i teraz tak, czym on się różni właśnie? O tym, że macie tutaj MagSafe'a i możecie, jak widzicie, sobie tutaj tym zarządzać na prawo i na lewo. Oczywiście też możecie robić góra-dół. Czyli możecie sobie, o, cyk. No i w ten sposób sobie robicie też zdjęcia. Zobaczcie. Cyk, cyk. No i tak mówię, tu jest na tyle fajnie, że nie dość, że samym telefonem oczywiście możecie obracać, bo jest MagSafe, to jeszcze oczywiście możecie sobie tutaj obracać tym, o właśnie, elementem. Zdjęcie, cyk, cyk. Ta sama funkcjonalność, jeżeli chodzi o to, że to jest normalny statyw, czyli innymi słowy możecie to spokojnie rozsunąć, tutaj zablokować, przyblokować, ustawić. Jest więcej po prostu ustawień dzięki temu, że jest ten MagSafe. No zobaczcie, na przykład tak. Tu sobie ustalacie w ten sposób. Tu wyciągacie, bo on również jest rozkładany. Tu wciskamy. Robimy w dół. I mamy, o, cyk. I mamy tutaj statyw, jak widzicie, już taki stojący. Tutaj, jak mówiłem, jest na tyle fajnie, że w tym MagSafe'ie można sobie ustawić, jak tam wam się podoba. Można oczywiście to trochę obniżyć, można oczywiście tego pilota tu ułożyć, nie trzeba go trzymać tam, więc jak komu, że tak powiem, pasuje. I teraz, jak nie macie MagSafe'u, to jest fajne, zobaczcie, całkiem nieźle to trzyma. Jak nie macie MagSafe, to tutaj montujecie to na takim oto uchwycie.
dodatkowym. O, cyk, cyk. Widzicie, tu wkładamy i teraz macie tutaj normalną, zwyczajną opcję na telefon, który nie ma MagSafe. Możecie to zrobić w ten sposób. No i macie oczywiście po pierwsze możliwość tutaj zmiany kąta. Jak widzicie tutaj co 90 stopni, przepraszam, tak, co 90, dobrze mówię, co 90 stopni jest to tutaj przestawiane. Tu oczywiście możecie sobie regulować na wysokości takiej, jakiej tam potrzebujecie. No i tak jak mówię, tutaj też tu góra, dół możecie przesuwać. Zobaczcie. No i mamy fajny statyw po prostu taki podręczny. No tak mówię, dla mnie zawsze było to, że zawsze musiałem nosić jakiś mały statyw, a potem jak potrzebowałem właśnie zrobić zdjęcie, to miałem tutaj zawsze taki problem z tym robieniem zdjęć, no bo tak to jest bez sensu trzymać, a rzeczywiście jak się to zrobi w ten sposób, o i tutaj zamontuję, to zobaczcie, no do góry nogami, no ale dobra, niech będzie do góry nogami, na razie nikomu nie przeszkadza, naciskam i mam tutaj, tu też mogę. Tu mogę, czy nie mogę? Mogę, tylko musiałbym przestawić, dobra. No ale powiedzmy zrobię tak, tak, no i mogę sobie robić zdjęcia, jak widzicie. Super, fajna opcja, naprawdę. No dobra, słuchajcie, może któregoś z tych dwóch urządzeń wybierzecie, więc ceny nie są jakieś też duże, bo ten kosztował chyba 45 zł, coś koło tego, tak, a tamten 5 zł taniej, więc wydaje mi się, że chyba warto jednak kupić tą opcję, jeżeli zwłaszcza jak macie MagSafe, jak nie macie, no to rzeczywiście lepiej kupić tamtą, bo będzie trochę mniej miejsca zajmować przede wszystkim, bo zobaczcie, ten wygląda tak, a ten wygląda tak. Tak, czyli konstrukcja jest dość podobna, tylko tutaj ten element jest po prostu zamieniony. No dobra, słuchajcie, jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, a tymczasem trzymajcie się. Cześć!
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!